Nagrywa się? Oczywiście się nagrywa. Patrzcie, jaką mam piękną, nowiutką polówkę z triplexa. Pokażę wam jeszcze z tyłu.
O.
Piękna.
Piękna. Kubki też są piękne. Ale niedługo będą z naszym logiem, nie?
Dzisiaj nagrywamy z Jarkiem dla was. Dzisiaj nawet włosów nie mam zrobionych.
Trzymaj, weź sobie. Siemano, siemano!
Ale tak.
W kolejnym odcinku. Powiedz, czy to jest nowość, czy nie nowość?
To jest nowość. Ja zapnę guziczek, żeby było elegancko.
dwa tysiące dwadzieścia pięć?
Tak, zobacz, ja to podniosę.
O.
Masz nóż?
Mam tutaj, no.
Nagrywamy w trochę spartańskich warunkach. E.
Poczekaj. O, mam, mam.
Zobaczcie, taka nowość.
T X B sześć siedem cztery, sto trzydzieści dziewięć strzałów, cake, ciastko.
Ciastko, tak.
dwa tysiące dwadzieścia cztery.
<laughs> Wybuchowe ciastko.
Czyli to przyszło, znaczy było produkowane w tamtym roku. jeden in cztery, czyli w czterech jest częściach.
Tak. I tutaj mamy kaliber dwadzieścia pięć trzydzieści, bo wiem, czemu wiem? Bo wiem, otwieraj.
Mam, mam ciąć na wizji?
I tak. Ciach, ciach, ciach.
No spokojnie, żebym cię nie pociął.
To jest kolejny compound z serii Koneser.
A, koneser kolejny.
O.
No to mogę od razu mówić, że koneser. Ale na odwrót, Marcin. A nie, dobra, jest, dobra.
Na odwrót? No.
A kiedy wczoraj?
Koneser shot sto trzydzieści dziewięć, kaliber dwadzieścia pięć trzydzieści, sześćdziesiąt siedem sekund.
Świru, świru.
I tak jak mówiliśmy, już kod produktu był podany, są strzały proste i kątowe.
Tak, dawaj, robię ci łapkę, łap.
Co?
Łap, łap, łap.
A, no tak. Czekaj. Nie wiem, nóż.
Wczoraj na live. Dzisiaj są w nocy na live.
A, ale no pewnie będą... No trzymam.
Daj go.
Co? Ja wpadnę, też będę siedział trochę.
Masz nóż.
Dobra.
Marcinator, ale oni się ciągle pytają, widzowie.
Co się pytałem?
Jaka cena?
Jaka cena?
Plus minus, no.
Nie wiem, jaka cena.
Hapu!
Ej, ale na pewno, na, na pewno on jest
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
podobny do tamtego.
Co?
Hapu!
Uuu, y.
Słuchajcie, na pewno będzie koło, koło tysiaka może kosztować.
Nie, mniej, mniej.
Mniej?
Chyba osiemset pięćdziesiąt, osiem dziewięć stówek,
Wyś-, dobra, wyświetli się na ekranie.
Zależy gdzie.
zależy gdzie.
Ale napiszesz napisami plus minus?
Mogę napisać plus minus cenę, żebyście ten, więc koneser taki.
Tak. A mogę jeszcze otworzyć tu, jak wygląda?
Dawaj, otwieraj, pokażemy wam, jak to wygląda w
Kurwa,
Czasami zerknę, ale...
środku.
wczoraj to kurwa była tragedia.
Bo wy zawsze się pytacie o cenę, nie?
Ktoś przychodził, a ja.
Gdzie ta cena?
Pytają się.
Gdzie ta cena?
Pytają się, gdzie ta cena, jaka cena.
Trzeba robić.
Ale powiem wam, że fajne są takie compoundy, ja lubię compoundy, zwłaszcza jak są dynamiczne.
No trzeba, trzeba, coś trzeba, trzeba robić.
Tamte mnie...
Tak, cztery w jednym. Ty, będą strzały proste i kątowe, zobaczcie,
Tamten...
Ale ładny torcik.
strzał, strzałka.
I połączony.
Tą stroną, do widowni, Jarek.
Tom.
To, tak, tak, tak. Nie kładziemy tak, tylko tak.
O, o, czekaj, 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 czekaj.
O, Marcin, Marcin dzisiaj na siłowni nie był, to musi poćwiczyć trochę.
Tak.
N E C ma tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć i jest w kategorii F dwa. Czyli może iść na, na, na zachód.
Na dole elektrykę robi.
Dobrze mówię?
Dobrze mówisz.
Na zagramanicę.
Więc my idziemy testować. Wypiszcie w komentarzu, czy wam się podobał.
A, a jeszcze tu było coś fajnego napisane.
Znajdziecie go w triplexie.
Opatrzcie. Produkt gotowy do użycia, nie wyciągać z Kartonu.
Kartona. Więc no, to w sumie można powiedzieć, że nie wyciągajcie tego z środka.
Tak. Odpalacie, możecie tylko te narożniki powyrywać, żeby wam nie przeszkadzały podczas wystrzałów kątowych.
No.
Ale tamta mi się podobała.
A, i ląd podstawowy i rezerwowy.
Tamta mi się podobała, ta pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć?
Ta, to kocur, no.
Piękna, no.
Też jest już na kanale jak coś i dostępne jest.
Kocur. Dostępna jest, no.
Więc to znajdziecie w Triplexie oraz no, w dobrych sklepach z pirotechniką w Polsce, więc szukajcie po indeksie. Piszcie na dole w komentarzu, jak ona strzela dla was, czy była fajna, czy nie. Ja nie wiem, bo net nie ma filmiku z Chin.
No.
Ale podejrzewam, że będzie kocur, bo to seria koneser, dla koneserów.
Tak jest.
Dla dużych chłopców, jak ja to mówię.
Znaczy nie wiem, czy można powiedzieć, jak będzie dobra, to ona będzie dostępna gdzie?
No jest dostępna w Triplexie, niech szukają po indeksie.
A w sumie niech szukają.
A Instagram, Marcinator Podłoga dziewięć sześć, możecie wbijać. Jarek, zareklamuj się.
Tak, dobra, kończymy na dzisiaj.
Ja. Jarek się nie reklamuje.
Odcinek na Maniak Piro zobaczycie za rok. Dziękuję, na razie, dzięki za prezent, cześć. No i nara. Uhuhu, ale.